Nazywam się Ola Mandzikowska-Janko, jestem choreografem i pedagogiem. Prowadzę swoją Akademię Tańca Move Arte, gdzie uczę dzieci, dorosłych i również młodzież. Wybrałam taniec, bo był mi najbliższy. Jako dziecko bardzo lubiłam ruch i było to połączenie muzyki i właśnie ruchu. I też zawsze lubiłam teatr, występy na scenie. Autorski program zajęć, który opracowałam, nie skupia się na samym tańcu. Dla mnie każde zajęcia są połączeniem tańca, ruchu i świadomości ciała i takiego kreatywnego rozumienia zajęć, tak żeby to był pełen rozwój każdego z naszych wychowanków. Taniec prawidłowo wpływa na naszą motorykę, na równowagę, na koordynację ruchów, na rozciągnięcie, na elastyczność, na świadomość ciała, na prawidłową postawę, plecy proste, elegancję ruchu. To, że mam wykształcenie pedagogiczne, też pozwala mi patrzeć szerzej. Nie tylko jako tancerz na zajęcia taneczne i na to, że dziecko ma wykonywać choreografię, tylko mogę patrzeć na jego rozwój, który jest dla mnie najważniejszy wtedy. W Akademii Tańca Move Arte prowadzimy zajęcia z tańca klasycznego i takie zajęcia już są dla dzieci trzyletnich. Mamy grupy i to jest Akademia Baletu. Prowadzimy taniec nowoczesny. To jest taka technika, która łączy w sobie wiele stylów tanecznych, od towarzyskiego po klasykę, przez hip-hop. Prowadzimy jazz art. To są zajęcia jazzowe, które są oparte bardzo mocno na technice tańca i improwizacji. Dla nowożeńców mamy przygotowany pierwszy taniec. To są lekcje, które przygotowujemy indywidualnie na potrzeby klienta. Tworzymy choreografię, taką, którą potem wszyscy goście zapamiętają na weselu. I prowadzimy też zajęcia dla seniorów, które są oparte o gimnastykę, o taniec i o taki ruch, który będzie sprawiał przyjemność. Zajęcia taneczne prowadzimy na terenie Śląska w różnych placówkach. Są to przedszkola, szkoły, ośrodki rekreacyjno-sportowe, jak i domy kultury. Bliższe, szczegółowe informacje znajdziecie na Facebooku i również na stronie internetowej. Tam znajdziecie też odpowiedzi na różne pytania odnośnie co wziąć, jak się przygotować. Także zapraszam move arte kropka p l. Nie wyobrażam sobie robić czegoś innego. Jest to moja praca i pasja. I nie chciałabym się zamienić z nikim innym. <laughs>